Soli mogę wam odsprzedać. Kupiłam 9 kilo. Wykupiłam, nie wykupiłam, dobra. Więc witam wszystkich serdecznie i kochani Państwo, zajmujemy się tutaj czymś, co jest nadzwyczajne, czymś, co po prostu zaszokowało mnie w poniedziałek w telewizji. Dziewczyny, zacierajcie ręce. Szok.
Co takiego?
W poniedziałek w dzienniku i na którymś programie, nie wiem dokładnie na którym, Discovery, podano Morze Martwe i jedyne na planecie Ziemia, które ma bakterie, które zrewolucjonizuje medycynę.
Chyba na Discovery to. Medycyna.
I to właśnie my już mamy. Osoby, które przyszły po raz pierwszy, może dzisiaj mają mieć jeszcze w głowie chaos, ale po prostu my wiemy, o co chodzi i dlaczego tak mówimy o tych produktach. Żyje w Morzu Martwym pewna bakteria. Napisane tam było dokładnie, mówione było, żyje tam, powiedziane było, czyli powtórzę to słowo, bardzo mała istota.
Żywa.
Żywa istota, gdzie najprawdopodobniej nie powinna tam żyć. Ponieważ jest tam bardzo, bardzo słono, bardzo gęste zasolenie, czyli 9,9 pH, nie ma tam praktycznie nic, co by mogło żyć, prawda?
Prawa żyć.
Są glony, są bakterie. I jeszcze wiecie, czego się dowiedziałam? Że Morze Martwe, dopływ wody ma z dna morza. Że wybijają wulkany wodne i te wulkany po prostu jak gdyby dostarczają wody, jest to woda źródła po prostu, które wybijają i również doszli jeszcze do tego, że również wybija woda ze skał, która spływa i my tak się troszkę martwimy, że ten Jordan to wypiją ci ludzie tą słodką wodę i że to morze bardzo wyschnie. Natomiast okazuje się, że nie bójmy się, ktoś tam czuwa nad tym Morzem Martwym. Jest to jedyne morze na planecie Ziemia, którego skład jest identyczny. Jak nasza limfa, jak moja limfa, jak wasza limfa. Jak moja limfa, jak wasza krew, jak moja płyny ustrojowe, jak wasze płyny ustrojowe.
Jak wody płodowe.
Jak wody płodowe matki. Podpowiada mi to położna. Coś niesamowitego, ale trzeba się przekonać, żeby być. Nikt nie potrafi podrobić soli Morza Martwego, co by można spożywać, kąpać się, co by można podać kobiecie w ciąży, matce karmiącej, uzupełnić nasze płyny ustrojowe, jak co? Jak solanka, jak to się mówi? Wodę, którą się dostarcza do, jak jesteśmy chorzy?
Kroplówki.
Kroplówka, prawda, solankę. O, dziękuję za słowo.
Sól fizjologiczna takie.
Jest to jeszcze lepsze jak sól fizjologiczna, ponieważ zawiera wszystkie minerały, mikro, makroelementy, biometale. Dodatkowo w naszej soli zawarte są, kochani, zawarte są olejki z roślin, które są niesamowite, chronione, produkt 18 patentami. Stworzyła to kobieta, która dzisiaj ma 57 lat. Kobieta, która miała umierać, miała nowotwór, był to nowotwór węzłów chłonnych. Do usunięcia było oko, do amputacji, do czyszczenia było podniebienie. To tak tylko troszeczkę. Nie będę opowiadała całej historii o doktor Nonie, bo nie na tym rzecz polega, żebyśmy tu ją ciągle powtarzali. Mamy książki, mamy literaturę, mamy gazety. I już przepraszam chwilę. O. W gazecie jedynka w dwójce jest opisana cała historia doktor Nona na jednej. Możemy ją sobie zakupić. Brakowało nam, prawda, gazety na dzień dzisiejszy. Możecie kupić. Myśmy tu prawie wykupiły półki z Radomia. Ale jeszcze za was starczy.
Nie ma.
Ja wyczyściłam portfel do zera. Mam może za złotówkę już, nie wiem, czy no, nie wiem, na loda nie mam nawet, na bułkę. Na benzynę mąż nalał, także to już jego sprawa. Także kochani, historii i różnych opowieści o doktor Nonie nie będziemy zawsze opowiadać, ponieważ to by było, no, osoby, które przychodzą częściej, by powiedziały, no ciągle tą Nonę chwalą. I teraz mi przychodzi taka myśl, jestem na pewnym szkoleniu w Krakowie, a był to Igor Plac, nie wiem co to było za szkolenie dokładnie, ale jakieś przedsięwzięcie, jeśli jest nasz nadsponsor z Ukrainy. I zebrałam taką młodą parę, młodą dziewczynę, siedzi, siedzi na sali i nas oklaski, Nona wtedy też nie, to tak, była i Nona, doktor Nona. I my bardzo klaszczemy, bardzo klaszczemy, wszyscy, jak to wiecie, co się odbywa. A ona wychodzi na korytarz i mówi, a cóż wy tak tą Nonę wielbicie? A ja mówię, dziewczyno, jesteś drugi czy trzeci raz, a na takim przedsięwzięciu pierwszy raz. Weź sobie gazetek, poczytaj, a jak nie, to bardzo proszę, w cztery oczy przyjdziesz i sobie po prostu porozmawiamy. Ja ci wytłumaczę, co to za istota. 3 razy umierała, 20 operacji chirurgicznych, żyje dzisiaj, funkcjonuje, została uzdrowiona produktami z Morza Martwego, a właściwie solą z Morza Martwego. I tak właśnie chcę dzisiaj przekazać Państwu wiele rzeczy fantastycznych. Myślę, że ja nie będę bardzo opowiadała o produktach, kochani. Ja tutaj przywiozłam dzisiaj wspaniałe dziewczyny, przyjechały ze mną, które mają niesamowite rezultaty, które mają w stosowaniu tych produktów tak niesamowite osiągnięcia, że po prostu, no nie wiem, czy taki miesiąc obfity i bogaty był. Przed waszym przyjściem była tu dziewczyna, która musiała wyjść, bo ma córkę w Warszawie. Zięć poszedł na szkolenie, córka jest angielski, po południu jeszcze w szkole uczy i do wnuka pobiegła, ale rozebrała się i tu nam 10 minut zrobiła szkolenie. Na następny miesiąc, jeśli tylko wszystko dobrze wyjdzie, ona tu przyjedzie i zrobi szkolenie. Kochani, jestem w szoku, pod wrażeniem. To jest moja koleżanka.
Której nie znałam, ale jak ja zaczynam o niej myśleć i o jej bracie, po prostu cisną się do oczu łzy. Ja dzisiaj zabrałam jej dwa zdjęcia. Czy wy będziecie w to wierzyć, czy nie chcecie wierzyć? Ja zabrałam dwa zdjęcia. Jej brat, 60 lat, dokładnie 3 lata temu, straszny stan, ręce, jak widać, widać? Widać. Straszny stan, łuszczyca, nikt nie umie powiedzieć, co jest. Czy to łuszczyca, czy egzema, no podciąga się pod egzemę. Nogi, nie może chodzić, nie może butów założyć. Jeszcze straszniejsze były zdjęcia, ja jej zabrałam dwa. Te zdjęcia po prostu ja jeszcze ich, wiecie, odbiję sobie, bo ona mi nie dała ich na własność. O co chodzi? Produkty Dr Nona. W ogóle człowiek, mając ten problem, siostra jego, on sobie nie pozwolił zrobić rąk i nóg ze swoją twarzą. Rozumiecie?
No wiadomo.
On się wstydził tego. Nie mógł tego pokazać. Ale siostra powiedziała, bracie, twój organizm krzyczy, że jesteś chory.
Umierasz.
Że umierasz. Że twoje organy wewnętrzne są tak samo chore. Jeżeli jest chora skóra, wszystkie organy wewnętrzne są chore, umierają. Ale co nasza medycyna będzie robiła? Będzie leczyła skórę. Tak, może posmarujemy, może coś. Nikt się nie podejmował tego leczenia. Kochani, nie ma dzisiaj żadnej łuszczycy, nie ma niczego. Problem się po 3 tygodniach stosowania soli, picia do środka płynu, herbata, Solaris, Jamsen.
Tak.
I co było więcej? Nic chyba. Nic. Kąpał się, moczył nogi, spryskiwał się i tak dalej. Po 3-4 tygodniach, ona mi dzisiaj nie umie tego określić, bo on w innym mieście mieszka.
Ale płyn jeszcze był.
<clears throat> Tak, płyn.
A płyn, tak, złote
Tak. I po prostu on nie wiedział jej powiedzieć, czy to 3 tygodnie było, czy 4, Jola. I dzwoni do niego, bracie, jak jest po tygodniu? Siostra, nic się nie zmieniło. Siostra, po 3 tygodniach dzwoni, i jak tam, Wiesiu? Nic, co ty tam mówisz? Po 4 tygodniach, wiesz, to chyba nic nie było, ja mam zdrowe ręce. Przyjeżdżają do Radomia, przychodzi jego córka, która tutaj ma dwie ulice dalej, biuro jakie?
Kancelarię prawniczą.
Kancelarię prawną.
Kancelarię prawniczą.
Adwokat.
Przyjeżdżają do Radomia, oboje, stawia brata koło siebie i córkę. Siostrę jego, czyli jego córkę. I wyciąga te zdjęcia. Pokazuje córce. Córka tych zdjęć praktycznie nie widziała. Ona zobaczyła ojca ręce, ale co tam? Przecież on jej cały czas nie pokazywał. A ona mówi, ciociu, to chyba niemożliwe, to tak aż strasznie było. Tak, kochani, tak strasznie było. Po 3 tygodniach facet 4 zdrowy. Gdzie będzie brał parzy, jeździ za kierownicą, tiry, jakieś tam samochody. Będzie brał produkty, jak on jest zdrowy. Kochani, za chwilę, jest to w okolicach Starachowic, jedzie facet Gdzie w samochodzie zasłabł, samochód gdzieś tam zjeżdża na bok i co się okazuje, nie wiem, czy jeszcze miał tu w głowie, żeby świadomość, żeby wyłączyć samochód, wyłączył i ktoś się zainteresował, dlaczego samochód stoi gdzieś tam w nienormalnym miejscu.
Świadomość.
Okazuje się, że facet ma wylew czy zawał, ja już nie, zawał.
Zawał, zawał, zawał.
Zabierają go do Starachowic na RC, na karetkę, leży na ojomie i co się okazuje, według medycyny konwencjonalnej ma nie żyć. Siostra mieszka w Radomiu, trzeba 40 km dojechać. Bierze wszystkie produkty w koszyczek i jedzie do niego. Na ojom nie wpuszczają, ale ona prosi, ja się chcę do niego dostać, ja coś chcę z nim i tak dalej. Wyciąga co się daje, jakie produkty smaruje. Balsam Solaris, krem dynamiczny. Uśpili go godzinę przed.
Tak, śpiączka farmakologiczna.
Śpiączka farmakologiczna, ona go smaruje dynamicznym, a on się budzi. A tu 6 osób leży, a lekarze mówią, co za silny organizm, on się wybudza. Więc Jola mówi, już ten dynamiczny schowałam do torebki, żebym go drugi raz do ręki nie wzięła. Bo ona wie, o co chodzi, trzeba go wybudzić. Smaruje Solarisem. Czym jeszcze? Słuchałyście?
Ona solanką, solanką.
Solanka, solanka.
Poczekaj, poczekaj, zaraz. Na razie, laleczko.
Solanką.
Solanką spryskiwała, smarowała Solarisem, balsamem Solaris.
Solanką.
Balsamem Solaris i na razie go nie mogła niczym odżywiać do środka, ponieważ był inkubowany, zaintubowany, po prostu nie mogła mu tam nic wlać.
Zaintubowany, tak.
Więc co jeszcze? Szampon. Smaruje go szamponem, umyła, nie umyła, smaruje, po prostu nakłada.
Kremem do grupy krwi, bo miała taki.
Krem do grupy nocny, bo wtedy jeszcze miała do grupy krwi.
Ale zgodny położyła, czy taki, jaki miała.
Ach, nie wie jaki, czy zgodny, czy niezgodny, smarowała po prostu to, co miała. I w koszyczku to było. Siedziała tam 1, 2, 3 dni, prawie całe dni i wchodziła do niego i smarowała, co się tylko dało, co wolna chwila była. Proszę pani, no chyba lekka przesada z tym smarowaniem. A mój brat bardzo lubi, jak ja go dotykam. Ona do pielęgniarek. Wyszedł brat, podała pierwsze, kiedy go odinkubowali, podała mu oksyn, wysypała 5 kapsułek na łyżkę i po prostu on jeszcze nie miał tego odruchu łykania takiego na razie, wiecie, bo to tam to wszystko z tego bolało.
Odruchu połykania. Bo bolało.
Gdyby mu tam wlała płynu i za chwilę podała, a ona wysypała, jakby jej coś mówiło, że wysyp na łyżkę, podała mu, a jak on oddychnął, to mówi, poszła fontanna pyłu, pyłu, rozumiecie, bo wydmuchał jak gdyby.
Tak.
No i dopiero mówi na drugi dzień, ale mu dała popić, połknął to. Na drugi dzień wzięła już i roztarła z wodą, z subsenem.
Z wodą. Z subsynem.
I z zupką, tak, z zupką roztarła i mu to wlała. Pielęgniarka się pyta, co pani mu wlewała? Ona mi taki zabielany rosołek. No i po prostu mu wlała. To 2 czy 3.
Gdyby powiedziała prawdę, to by ją wyrzucili stamtąd.
Tak, tak, naprawdę tak.
Tak.
I ją po prostu wyrzucili.
No bo się boją, nie znają tego.
Rosołek.
Tak.
No tak, rosołek mu daje, no zabielany. Dobrze, tak mu przyszło do myśli. No i co się okazuje, brat wychodzi, brat idzie na to, co by dali mu rentę, bo jest po zawale, są zawał, no, ślady na sercu i tak dalej. Idzie, robi badanie i co się okazuje? Zdrowy jak koń.
Nie ma śladu po zawale, nie ma blizn na sercu. Nie może dostać renty. Nie dostaje renty. Siostra, aleś narobiła. Renty nie dostanę.